Cześć! Mam dla Was dzisiaj naprawdę gorące wieści, które mogą ucieszyć wielu z Was, szczególnie tych, którzy pracowali jeszcze przed 1999 rokiem. Wyobraźcie sobie sytuację, że ZUS postanawia zwiększyć Wasze emerytury i to dokładnie dla osób, które przez lata ciężko pracowały i odprowadzały składki. Tak, dobrze słyszycie, więcej pieniędzy na koncie, więcej bezpieczeństwa finansowego, więcej spokoju na co dzień. Może zastanawiacie się teraz, czy to naprawdę dotyczy mnie? Ile dokładnie dostanę? I dokładnie na to odpowiemy w dzisiejszym materiale. Porozmawiamy o tym, kto kwalifikuje się do podwyżki, jakie kwoty mogą wzrosnąć oraz jak to wszystko wpływa na wasze codzienne życie. Wiem, że temat emerytur bywa skomplikowany, ale obiecuję, że wyjaśnimy wszystko w prosty, przyjazny sposób, tak jakbyśmy siedzieli przy kawie i rozmawiali o tym między sobą. Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, czy możecie liczyć na dodatkowe wsparcie od ZUS, to teraz jest moment, aby to sprawdzić. Zostańcie ze mną, bo te informacje naprawdę mogą zmienić wasze spojrzenie na przyszłość emerytalną i sprawić, że poczujecie się pewniej w planowaniu codziennych wydatków. Zacznijmy od tego, co właściwie oznacza ta podwyżka. ZUS zdecydował się na zwiększenie emerytur dla osób, które pracowały przed 1999 rokiem, co w praktyce dotyczy setek tysięcy, a może nawet milionów Polaków. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że choć od lat otrzymują emeryturę, to wciąż istnieją mechanizmy, które pozwalają na jej poprawę. I to wcale nie symbolicznie, ale w sposób, który może realnie wpłynąć na ich comiesięczne wydatki. Dlaczego akurat osoby, które pracowały przed 1999 rokiem? Wszystko ma związek z tezą historycznym naliczaniem składek. Osoby, które pracowały w tym okresie, często miały różne systemy emerytalne, a zmiany w przepisach w kolejnych latach spowodowały, że nie wszyscy otrzymują maksymalną możliwą kwotę. Teraz ZUS wychodzi naprzeciw tym, którzy przez lata sumiennie odprowadzali składki i postanawia wyrównać pewne niedobory. To nie jest sytuacja, w której ktoś dostaje nagle darmowe pieniądze. To jest raczej sprawiedliwa korekta, która uwzględnia lata ciężkiej pracy. Wyobraźcie sobie, że przez dekady odkładaliście część swoich zarobków, a system emerytalny w pewnych momentach nie odzwierciedlał dokładnie tego, co wam się należało. Teraz macie szansę nadrobić te straty. Może zastanawiacie się teraz, ile dokładnie możecie dostać. Kwoty oczywiście zależą od indywidualnej sytuacji, od długości pracy, wysokości składek, okresów przerwy w zatrudnieniu, także od tego, kiedy formalnie przeszliście na emeryturę. Niektóre osoby mogą liczyć na kilkaset złotych więcej miesięcznie, a w niektórych przypadkach kwoty mogą sięgać nawet 1000 złotych.
Wyobraźcie sobie, jak taka podwyżka może ułatwić codzienne życie, lepsza opieka zdrowotna, większy komfort finansowy, możliwość spełnienia drobnych marzeń, na które wcześniej brakowało środków. Ważne jest też to, że ZUS wprowadza tę zmianę w sposób przejrzysty. Nie musicie sami obliczać skomplikowanych tabel ani walczyć z biurokracją. Wystarczy, że sprawdzicie swoją sytuację w systemie. Możecie też umówić się na spotkanie w lokalnym oddziale ZUS, gdzie doradcy pomogą Wam dokładnie określić, na jaką podwyżkę możecie liczyć. Warto poświęcić chwilę, bo nawet jeśli zmiana wydaje się niewielka, w dłuższej perspektywie daje realne korzyści. Często pojawia się też pytanie, czy te zmiany są stałe czy jednorazowe. Otóż mówimy tutaj o podwyżce stałej, co oznacza, że nowe kwoty będą uwzględniane przy każdej przyszłej wypłacie emerytury. To nie chwilowa promocja, ale realna poprawa sytuacji finansowej na lata. Dla wielu seniorów to ogromna ulga i poczucie, że ich lata pracy wreszcie zostały docenione. Warto też podkreślić aspekt psychologiczny tych zmian. Emerytura nie jest tylko liczbą na koncie, to poczucie bezpieczeństwa, możliwość spędzenia spokojnej starości, brak stresu o codzienne wydatki. Dla wielu osób podwyżka emerytury to nie tylko kwestia pieniędzy, ale przede wszystkim pewność, że system w pewnym sensie oddaje to, co należało się przez lata pracy. Nie możemy zapominać, że wiele osób w wieku emerytalnym ma również dodatkowe obowiązki, takie jak wspieranie dzieci lub wnuków, opieka nad bliskimi czy pokrywanie kosztów leczenia. Każda dodatkowa złotówka w emeryturze to realna ulga w codziennym budżecie, możliwość zakupu leków bez stresu, opłacenia rachunków i korzystania z życia bez ciągłego zmartwienia o pieniądze. Kiedy mówimy o osobach, które pracowały przed 1999 rokiem, warto też przypomnieć, że w tym czasie wiele firm i instytucji miało różne systemy naliczania składek. Nie każdy system w pełni oddawał rzeczywistą wartość wkładu pracownika. Dlatego teraz ZUS dokonuje korekty, która pozwala w pełni docenić lata pracy. To tak, jakbyśmy wreszcie otrzymali należne podziękowanie za wszystkie lata poświęcone pracy zawodowej. Sprawdzanie swojej emerytury nie jest trudne. Wystarczy zalogować się do systemu ZUS lub udać się do najbliższego oddziału. Doradcy pomogą w przeanalizowaniu dokumentów i wyliczeniu dokładnej kwoty, jaką możecie otrzymać. Warto pamiętać, że nawet jeśli podwyżka wydaje się mała, w perspektywie miesięcy i lat robi ogromną różnicę. Dla wielu osób jest to moment, który pozwala odetchnąć i poczuć, że ich wysiłek został doceniony. Niektórzy mogą się zastanawiać, co się dzieje, jeśli ktoś wcześniej nie miał pełnej dokumentacji swoich składek.
W takich przypadkach ZUS również oferuje wsparcie, możliwe jest uzupełnienie brakujących informacji i dokonanie odpowiednich korekt. To kolejny przykład na to, że system może działać sprawiedliwie i uwzględniać realne potrzeby emerytów. Warto też pamiętać, że te zmiany mogą mieć wpływ na inne świadczenia. Wyższa emerytura może zwiększyć zdolność kredytową, poprawić sytuację w przypadku dodatkowych świadczeń społecznych, a także zwiększyć poczucie bezpieczeństwa finansowego na wypadek nieprzewidzianych wydatków. To wszystko sprawia, że decyzja ZUS o podwyżkach ma ogromne znaczenie praktyczne i emocjonalne. Chciałbym również zwrócić uwagę na znaczenie planowania finansowego. Każdy senior, który otrzyma podwyżkę, może teraz lepiej zaplanować swoje wydatki, czy to na codzienne potrzeby, czy na drobne przyjemności, czy też na wsparcie rodziny. To moment, w którym warto zasiąść z kalkulatorem, zobaczyć realne zmiany w budżecie i zaplanować przyszłość w bardziej spokojny i przewidywalny sposób. Nie zapominajmy też o roli edukacji finansowej. Wiedza o tym, jak działa system emerytalny, jakie zmiany są możliwe i jakie są nasze prawa, pozwala w pełni wykorzystać możliwości, jakie daje ZUS. Dlatego zachęcam wszystkich, aby nie traktowali tego tematu jako nudnego formalizmu, ale jako realną szansę na poprawę jakości życia. Na koniec chcę Wam powiedzieć jedno: nie odkładajcie sprawdzania swojej emerytury na później. ZUS przygotował te zmiany po to, abyście mogli z nich skorzystać teraz i w pełni cieszyć się latami, które przepracowaliście. Każdy dzień, w którym wiecie, że wasza emerytura jest adekwatna do waszego wysiłku, jest dniem spokojniejszym i pełniejszym. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że te informacje rozwiały wasze wątpliwości i pozwoliły zobaczyć, jak istotna jest ta podwyżka. Jeśli uważacie, że te informacje mogą pomóc również innym seniorom, kliknijcie lubię to, subskrybujcie kanał i udostępnijcie film swoim znajomym i rodzinie. Dzięki temu więcej osób dowie się, że ZUS naprawdę podwyższa emerytury i że warto sprawdzić swoją sytuację. Pamiętajcie, że zasługujecie na spokojną i godną emeryturę. Teraz macie szansę, aby wykorzystać tę korektę i poczuć, że wasza praca została doceniona. Nie czekajcie, sprawdźcie swoją sytuację już dziś i cieszcie się spokojem, który wam się należy.